Hej, hej kochani, bardzo gorąco i serdecznie Was witam, jak zawsze. Dziś Olsztyn. Jestem na placu Bema, obok kamienicy, która powstała w 1905 roku i pełniła rolę budynku mieszkalnego o bardzo wysokich standardach, jak na ówczesne czasy. Po II wojnie światowej w 1945 roku mieściło się tu wiele instytucji państwowych, między innymi Okręgowy Urząd Likwidacyjny, Urząd Akcyzowy, w latach 1949-1953 Komitet Wojewódzki Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Był tu również, moi kochani, internat oraz Państwowa Szkoła Pielęgniarek. Znajdowało się również seminarium duchowne Hozjanum przez kilkadziesiąt lat. Obecnie budynek służy jako miejsce do wynajęcia biur, lokali. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Hej.